Siemanko drodzy widzowie, ostatnio niestety brakuje trochę szczęścia, jak nie jedna bramka za dużo, to jedna bramka za mało, począwszy od Szwecji, przez Danię, po Arsenal i na Atletico w niedzielę kończąc. Na szczęście wróciła Liga Mistrzów, z którą ostatnio mamy dobre wspomnienia i mam nadzieję, że w tym tygodniu uda nam się zaplusować i przełamać czerwoną passę. Zaczynamy standardowo konkursem, gdzie do wygrania jest 50 zł w Betclicu, u tego bukmachera z kodem POKTYP50 pierwszy zakład bez ryzyka do 50 zł od razu ze zwrotem kasy na konto główne. Niezmiennie promocja cały czas obowiązuje, a waszym zadaniem jest wytypowanie minuty pierwszego gola w starciu pomiędzy Chelsea a Porto. Pamiętajcie również o podaniu swojego niku z Betclica, komentarze, które będą edytowane bądź nie będą miały w sobie niku z Betclica, nie będą brane pod uwagę. Dodatkowo jeszcze podrzucamy Wam konkurs na naszym Instagramie, link znajdziecie w opisie, a także wyświetli się Wam na ekranie. Szczegóły konkursu będą dostępne w poście. Tymczasem zapraszam Was na środowe propozycje. Ostatnio łączyliśmy Ligę Mistrzów z Ligą Włoską i tak też zrobimy tym razem z uwagi na zaległe rozgrywane spotkania w tym tygodniu. Jednym z nich będzie starcie pomiędzy Juventusem a Napoli. Obie drużyny w ostatniej kolejce rozczarowały, jednak to kibice z Neapolu mają więcej powodów do zadowolenia. Napoli grało z Crotone i prowadziło już 3-1, jednak po przerwie niebezpiecznie zrobiło się 3-3 i zapewne wielu kibiców zadrżało, kiedy zobaczyło, jak Crotone odrabia dwubramkową stratę. Na szczęście Napoli udało się strzelić na 4-3 i 3 punkty zostały na stadionie gospodarzy. W Turynie niestety nie było tyle powodów do szczęścia, ponieważ Juventus stracił punkty w derbowym meczu z Torino. Na początku Juve wyszło na prowadzenie, Torino zremisowało, po przerwie nawet udało im się prowadzić, jednak ostatecznie punkty dla starej damy uratował Ronaldo. Juve ostatnio nie prezentuje się najlepiej, po odpadnięciu z Ligi Mistrzów co prawda wygrali z Cagliari, jednak później było tylko gorzej, porażka z Benevento oraz wspomniany remis w derbach z Torino. Jeżeli chodzi o Napoli, to miewają oni takie słabsze mecze, jak chociażby mecz z Sassuolo zremisowany 3-3, do tego defensywa Napoli kapitulowała ostatnio z Crotone, wpadka z Bolonią, a także właśnie stracone 3 bramki z Sassuolo. Z drugiej strony defensywa Juve również nie ma się za dobrze, zarówno tyczy się to obrońców, jak i samego Wojtka Szczęsnego, który przy bramkach Torino również miał swój udział. W czubie tabeli Serie A jest ciasno i oba zespoły walczą o byt w Lidze Mistrzów w następnym sezonie, więc z uwagi na to liczymy na zacięte spotkanie i spodziewamy się bramek z obu stron. Do dubelka dokładamy mecz pomiędzy Bayernem a PSG. Jakiś czas temu w ciemno stawialiśmy, że Bayern wygra to spotkanie, jednak w drużynie z Monachium pojawiły się absencje. Na początku kontuzja Roberta Lewandowskiego, a we wtorek test na COVID u Serge'a Gnabry'ego wykazał wynik pozytywny. Mimo że w ofensywie Bayernu dalej jest sporo jakości, to jednak brak tych zawodników będzie kluczowy, ponieważ w tamtym sezonie w Lidze Mistrzów przyczynili się do sporej ilości bramek dla Bawarczyków.
Przy takim obrocie spraw PSG staje przed niemałą szansą, jednak u nich również pojawią się absencje, przede wszystkim brak w środku pola Marco Verrattiego. Jednak co najważniejsze dla PSG będą mogli w tym spotkaniu zagrać zarówno Kylian Mbappé, jak i też Neymar, także dwie główne gwiazdy z Paryża. PSG staje przed szansą zrewanżowania się za finał Ligi Mistrzów z poprzedniego sezonu i na pewno będą chcieli z tej szansy skorzystać. W tym spotkaniu pójdziemy w rzuty rożne. Bayern przy brakach z przodu na pewno będzie mniej skuteczny pod bramką PSG niż by to było, kiedy graliby Gnabry oraz Lewandowski. Dodajmy do tego, że w składzie Bayernu są takie nazwiska jak Coman czy też Sane, czyli zawodnicy, którzy na pewno będą robić sporo dymu w bocznych sektorach boiska. W związku z tym powinno to się przełożyć na rzuty rożne. Z drugiej strony mamy takich zawodników jak Mbappé czy też Neymar, którzy również na pewno przyczynią się do tego, że piłka kilka razy wyląduje na narożniku. Bayern w rzuty rożne jest niezwykle overowy, szczególnie w wyjazdowych spotkaniach, jednak w tym spotkaniu przy takich brakach powinno się to zmienić. Spotkania PSG co prawda nie są zbyt obfite w rzuty rożne, jednak przy takim obrocie spraw w tym spotkaniu powinni sobie stworzyć dużo sytuacji oraz w większym stopniu prowadzić grę. Także mając na względzie wyżej wymienione aspekty, pójdziemy w tym meczu w przynajmniej 10 rzutów rożnych. Tak prezentuje się nasz kupon po zagraniu. Po więcej typów zapraszam standardowo na stronę i do grupy, linki znajdziecie w opisie. Odwiedzajcie również nasze inne media społecznościowe, zachęcam do brania udziału w konkursach i na kanale, i też na Instagramie. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.